Patrzymy w lewo wszyscy. Patrzymy w prawo. Jeszcze raz w lewo, tak? I nic nie jedzie, bezpiecznie przechodzimy. Przechodzimy spokojnym krokiem na drugą stronę jezdni.
Jesteśmy koło
Zatrzymujemy się. Czekamy na całą grupę. Jeden za drugim, tak, jeden za drugim. Nie jeden obok drugiego, tylko jeden za drugim. Co, chłopcy, najpierw robimy? Rozglądamy się, czyli patrzymy w lewo, patrzymy w lewo, patrzymy w prawo, patrzymy jeszcze raz w lewo. No nie ma żadnego samochodu, więc dzieci bezpiecznie mogą przechodzić, tak? Idziemy ładnie na drugą stronę jezdni. Super. I klasa pierwsza A pójdzie w tą stronę. Patrzymy w prawo, no nic nie jedzie, tak? No to jeszcze raz w lewo. O, teraz nie ma żadnego, więc bezpiecznie możemy przechodzić. Przechodzimy jeden do drugiego, nie zatrzymujemy się, nie rozglądamy się, nie rozmawiamy. Będziemy rozmawiać, jak bezpiecznie będziemy na drugiej stronie jezdni. Pięknie. Nie ma dużych kałuż, nie bójcie się, nikomu nie zmokną buciki. Prawy, w lewo, w prawo. Jeszcze raz w lewo. Jedzie coś? Nie. To bezpiecznie wchodzimy na przejście. Pierwsza A idzie para za parą. Ja wam już otworzę tutaj drzwi do szkoły. Ja wiem, że umiecie, ale pan
Jest Adrian.
Zobaczenia.